Co bym zmienił oczywiście na dzień dzisiejszy w swojej strategii na kolejne lata? Generalnie biorąc pod uwagę to, że rynek krypto, jak zresztą widzicie, od tego cyklu zmienia się bardzo dynamicznie, to na pewno już na ten moment jest parę kwestii, co do których tutaj rozważam delikatne korekty. Proporcje portfela i punkty wejścia nadal tutaj będą takim moim priorytetem, przy czym na pewno odpuszczę sobie low capy. Jednocześnie tutaj no, wierzę, że patrząc oczywiście na obecny cykl, ludzie w większym stopniu będą skłaniać się ku tym bezpiecznym projektom o solidnych fundamentach, z partnerstwami, adopcją instytucjonalną i zainteresowaniem z zewnątrz, a jeśli nie ludzie, no to na pewno właśnie te większe podmioty tutaj w kierunku tych właśnie projektów będą miały w pierwszym, w pierwszej kolejności zwrócone oczy. Jeżeli nic się w tej kwestii nie zmieni, no to zdecydowanie mniej osób będzie rzucać się na low-capowe nowości, bo bo to jest obecnie trochę tak jak w branży filmowej. Mamy świetnego aktora, którego nikt nie zna, z drugiej strony mamy świetnego aktora, który oprócz tego jest gwiazdą światowego formatu. Jak myślisz, który z nich gdzieś tam ma większe szanse dostać rolę w tych największych światowych produkcjach? Patrzę na to właśnie w ten sposób, no bo dawniej rynek krypto kojarzył nam się przede wszystkim z takim dzikim zachodem, wchodziłeś tu ze swoimi drobniakami, marzyłeś, że jak dorośniesz, to będziesz bogaty. Rynek był na tyle niszowy, że tacy ludzie stanowili sporą jego część. Dzisiaj natomiast ten kapitał w dużym stopniu płynie z zewnątrz, więc i rozkłada się nieco inaczej. Idąc dalej, wierzę, że w kolejnych latach tutaj wiodące projekty jeszcze bardziej oddalą się od reszty. Mówiłem o tym zresztą na ostatnim wideo. Moim zdaniem, tak jak teraz mamy Bitcoina i alty, tak w przyszłości będziemy mieć kilku czy kilkunastu gigantów na rynku, jeżeli chodzi o alty i długo, długo za nimi nic. Także no, myślę, że tutaj będzie ta dysproporcja coraz to bardziej zauważalna, tak jak na przykład swego czasu mieliśmy taką y, dużą dysproporcję pomiędzy Ethereum i pozostałymi altami z czołówki. Tak więc to przede wszystkim. Z drugiej kolej- w drugiej kolejności mam zamiar mm, również ograniczyć liczbę pozycji w portfelu. Tutaj myślę, że jest to również dobra strategia dla osób, które obracają małym kapitałem, bo zamiast skupiać się na wyborze dwudziestu altów, yy, możesz ograniczyć się do pięciu, siedmiu, a cały ten czas, który gdzieś tam poświęcałeś na niechlujne szukanie pozycji do portfolio, poświęcić na takie gruntowe researchowanie tych kilku projektów. Także zamiast tutaj na ilości skup się na tym, żeby te alty, które kupujesz, miały wszelkie możliwe podstawy do wzrostów. E, mam na myśli partnerstwa, adopcje, E T F-y, e, licencje, aktywność na sieci, mocny DeFi, przewagę nad konkurencją lub jakieś tam innowacyjne produkty. Wydaje mi się, że w przyszłości jeszcze większe znaczenie będzie miało to, czy wybierasz te projekty z głową, czy też nie. No i, no i też wydaje mi się, że ten cykl już to pokazał, że rosły przed tym docelowym alt seasonem właśnie te projekty, które miały ku temu największe podstawy. O tym też mówiłem już wiele razy, ale przypomnę jeszcze raz. Nie patrzcie na samą innowacyjność danego projektu, ale też właśnie możliwość wyskalowania takiego pomysłu. Niektóre pomysły są co prawda dobre, ale jednocześnie są niszowe, no i siłą rzeczy nie da ich się tak wyskalować i przyciągnąć na nie tyle kapitału, co na przykład na L jeden. Warto mieć to na uwadze już na etapie budowania swojego portfolio, bo trudno byłoby na przykład prowadzić budkę z hot dogami w Sosnowcu i oczekiwać, że token, który wykorzystujemy do zawierania transakcji w tym wypadku gdzieś tam przyciągnie setki miliardów dolarów. Ograniczenie tutaj ilości altów ma jeszcze kilka zasadniczych plusów. Po pierwsze, masz lepsze jakościowo projekty w portfelu. Uważam, że im dalej, tym większe to będzie miało znaczenie, bo, bo, bo skończyły się czasy, gdzie na przykład szesnastolatek wchodził na rynek z kieszonkowym, traktował go jako taką piaskownicę do zabawy. Ja w zasadzie cieszę się, że tak się dzieje, bo jak na przykład prześledzicie sobie moje komentarze na Twitterze, no to sami zobaczycie, że odsetek ludzi, z którymi można gdzieś tam porozmawiać o rynku czy kryptowalutach na poważnie, jest w dalszym ciągu bardzo mały. No i w większości przypadków to po prostu internetowe trolle, nie mające o niczym pojęcia. Po drugie i chyba najważniejsze, jeżeli ograniczysz ilość pozycji odpowiednio do swojego całkowitego kapitału, no to masz możliwość fajnie wykorzystać pulę stabli, jaką dysponujesz. To znaczy, możesz je uśrednić w optymalny sposób, dzięki czemu potem okaże się, że tych pięć czy sześć altów masz uśrednione niemal w idealnym, na idealnym dołku. Po pierwsze, zarobisz potencjalnie najwięcej. Po drugie, jeżeli coś pójdzie nie tak, no to będziesz miał mnóstwo czasu i zapasu cenowego, by to zrealizować. Nawet jeżeli tam z jakiegoś powodu nie zrealizujesz tych zysków wcale, czego oczywiście nie zalecam, no to w przypadku bessy zawsze będziesz miał w portfelu projekty o mocnej i ugruntowanej pozycji, które, które mają podstawy, by gdzieś tam przetrwać te spadki i w przyszłości poradzić sobie lepiej. A nawet jeżeli gdzieś tam rzeczywiście ta bessa będzie mocna, no to i tak masz na tyle dobrze uśrednione pozycje, że nie będziesz tego odczuwał tak, jak prawdopodobnie większość, która zostanie z tymi torbami. Także to jest bardzo istotne, żeby te projekty być może ograniczyć ich ilość, za to uśrednić je możliwie optymalnie, no i zadbać o to, żeby to były mocne projekty, a nie jakieś tam powiedzmy pozycje low-capowe. Ja nawet sądzę, że jak ktoś chce inwestować na tak zwany short term, nie chce śledzić rynku, nie chce wchodzić na rynek, wyciągać zysku i tak dalej, i tak dalej, bo są takie osoby, ale na przykład chcą zbudować długoterminowy portfel inwestycyjny na emeryturę czy cokolwiek takiego, no to takie podejście również będzie coraz sensowniejsze, bo mamy adopcję, bo mamy pewną stabilizację, pompki w przyszłości będą coraz mniejsze, rynek dojrzewa i taka strategia również tutaj powinna nieco zyskiwać na przestrzeni lat, także ja myślę, że te Bitcoin i alty sześćdziesiąt do czterdziestu, potem ewentualnie migracja tym kapitałem z Bitcoina w te altcoiny, ale również topowe altcoiny, to może dać spoko rezultat. Oczywiście będą takie osoby, które zainwestują w samego Bitcoina i to nie jest oczywiście złe, bo to też ma sens, szczególnie w przypadku, kiedy gdzieś tam nie zależy Ci na tym, żeby zarobić możliwie najwięcej.
a jedynie zabezpieczyć jakby swój kapitał, bo prawdopodobnie nawet jeżeli będziesz tworzył taki long-termowy portfel w perspektywie na najbliższe dziesięć lat, no to istnieje spora szansa, że te topowe high capy dadzą Ci lepszy wynik niż Bitcoin. Natomiast jeżeli patrzysz tylko na to z perspektywy najbliższego cyklu, no to być może warto ograniczyć się zupełnie do Bitcoina. Ja oczywiście będę dalej inwestował w high capy, bo wierzę, że tam po prostu jest większy potencjał wzrostowy, jest tam nieporównywalnie mniejszy kapitał niż na Bitcoinie. Myślę, że to będzie korzystniejsze z punktu widzenia takiej osoby, która chce tutaj zarobić pieniądze. Jeżeli masz tyle pieniędzy, że ci powiedzmy wystarcza to, co posiadasz, no to być może ten Bitcoin, który gdzieś tam w najbliższy, w ciągu najbliższych kilku lat ma szansę zrobić powiedzmy jeszcze kolejne dziesięć iks, być może ten Bitcoin będzie najlepszym rozwiązaniem. Natomiast jeżeli sobie gdzieś tam spojrzycie na kapitalizację i porównacie sobie kapitalizację załóżmy Bitcoina czy nawet Ethereum z innymi high capami gdzieś tam z tej czołówki, no to jest tutaj wyraźna przepaść, a więc teoretycznie jest też potencjał gdzieś tam, żeby long-termowo dało to lepsze zwroty. Oczywiście nie jest to jakaś tam reguła, natomiast są projekty, które mają mocną pozycję na rynku, natomiast kapitalizacyjnie tutaj bardzo odstają od Bitcoina, od Ethereum, nawet od X R P. Tutaj jakby mimo tego, że wciąż jest to top, no to dalej jest tutaj sporo zapasu takiego na ewentualne wzrosty w przyszłości. Także tak to właśnie wygląda, czyli tak jak mówiłem, to wszystko zależy od Twojej strategii. Jeżeli chcesz tylko zabezpieczyć kapitał, no to Bitcoin. Jeżeli chcesz zabezpieczyć kapitał i gdzieś tam jeszcze dać sobie szansę na zarobek większy niż na Bitcoinie, no to być może tak long-termowo będzie sensowniej skupować po prostu te najbardziej adopcyjnie i też fundamentalnie zaawansowane altcoiny z topu. Oczywiście tutaj każdy powinien zdecydować po swojemu. Ja natomiast uważam, że takie long-termowe budowanie portfela będzie miało w przyszłości coraz to większy sens. Także to wszystko też zależy od tego, czy grasz właśnie pod short term, czy pod long term. Jednocześnie uważam, że w przyszłości rynek coraz to bardziej będzie odpychał od siebie tak zwanych moonboyów, których do tej pory tutaj nie brakowało, czyli wszystkich tych, którzy po tygodniu chcą wyciągać z niego miliony. Zobaczcie, ile w tym cyklu mamy na ten moment niezadowolonych osób. Część zrealizowała straty, już ich tutaj nie ma, bo okazało się, że na krypto nie zarabia się w miesiąc czy dwa, jak to gdzieś tam mówił im na przykład kolega. No i im stabilniej, tym takiego podejścia będzie zdecydowanie mniej. W mojej ocenie to akurat dobrze, bo w zasadzie nie lubię użerać się z dzieciakami na rynku. Liczę na to, że w przyszłości również i średnia wieku tutaj pójdzie odrobinę w górę. Jeszcze na koniec parę słów. Otóż moim zdaniem tutaj ten cykl świetnie pokazuje, jak dużą rolę na rynku odgrywają emocje, jak dużą przewagę daje kontrolowanie ich mimo tego, co dostajemy, jak duże znaczenie ma to, byś znał wartość swojego portfolio, byś był pewien swoich wyborów, swoich pozycji, a nawet i tego, byś był pewien scenariusza, za którym postanowiłeś się opowiedzieć, bo to nie jest tak, że ci albo ci mają rację. Zwykle po prostu scenariuszy jest kilka, musisz się za którymś opowiedzieć, wziąć pod uwagę wszystkie, żeby w miarę się zabezpieczyć na to, że może zdarzyć się gdzieś tam inaczej. Natomiast musisz być jakby pewien tego, co tak naprawdę, na co tak naprawdę postawiłeś, bo jeżeli jesteś jak taka chorągiewka, no to czasami właśnie z tego względu popełniasz mnóstwo błędów, zmieniając jakby swoje podejście, swoje nastawienie co do tego co pięć minut. Zarówno rynek, jak i pozostałe osoby na rynku zrobią wszystko, jakby by zmienić Twoje zdanie. Ja na przykład czytam pod wpisami po kilkadziesiąt komentarzy o tym, że na przykład mamy już bessę. Wy z pewnością również macie z tym szumem styczność, jeżeli ktoś jest tutaj po raz pierwszy i nie ma pojęcia o tym, jak wygląda to na rynku, że tak to właśnie jest, no to istnieje spora szansa, że tej presji prędzej czy później mimo wszystko ulegnie. Dlatego, tak jak tutaj tłumaczyłem w zasadzie od samego początku, najwięcej uwagi poświęcajcie mindsetowi, kondycji psychicznej. Jedynie decyzje podejmowane jakby z wyłączeniem emocji mogą być podejmowane moim zdaniem racjonalnie i rozsądnie, niezależnie od tego, za którym scenariuszem się opowiadacie. Musicie mieć po prostu trzeźwy umysł, nie możecie być taką odmóżdżoną hołotą myślącą zbiorowo jak członkowie najpopularniejszego mentoringu w Polsce, bo nie jesteście tutaj mrówkami w mrowisku, tylko ludźmi. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.